Jedność w duchu. Nauczanie domowe, 4 czerwca. Drugi list do Koryntian, rozdział 13, wersety od 11 do 13. Bracia, radujcie się, dążcie do doskonałości, pokrzepiajcie się na duchu, bądźcie jednomyślni, pokój zachowujcie, a Bóg miłości i pokoju będzie z wami. Pozdrówcie się nawzajem świętym pocałunkiem. Pozdrawiają was wszyscy święci. Łaska Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Paweł modli się o dar jedności w duchu. To taka podpowiedź, że my też powinniśmy o to prosić. My też o to powinniśmy zabiegać i modlić się o właśnie dar jedności w duchu. Nie ma wątpliwości, że to pragnienie jedności jest tutaj ważne. Więc przyjrzyjmy się tym trzem elementom. Dar, jedność i duch. Najpierw dar. Wskazuje ta nazwa naszą chęć posiadania, chęć otrzymania, zabieganie o to, żeby otrzymać i móc się cieszyć z tego daru. Zabieganie oznacza też to, że mi zależy, że ja nie odpuszczam, że pragnę, aby ten dar stał się rzeczywiście czymś, o czym mogę powiedzieć tak, jak go otrzymałem, jak go dostałem. Drugi element tego daru to jest takie staranie, które oznacza, że ja codziennie o to chcę wołać, za tym chcę się rozglądać, tego chcę używać. Ta właśnie codzienność, ponieważ otrzymywanie jest czymś naturalnym. Ja komuś coś ofiaruję, ktoś mnie i jeżeli Bóg chce mi to dawać i daje, to oznacza, że ja codziennie chcę to przyjmować, że to moje staranie jest nastawione na stałość. I ostatnia rzecz związana z darem, że ja mam o niego poprosić, czyli modlić się o to, czyli wołać do Boga. I jeżeli dawcą tego daru jest Bóg, to tym bardziej ten dar powinien być nam bliski. W jakim znaczeniu? No takim, że jeżeli mówię, to zależy od Boga, To nie w znaczeniu, że to jest gdzieś daleko i w związku z tym ja nie mam na to żadnego wpływu. No właśnie, ponieważ jest to dar od Boga, dlatego jest tak bliski. Dlatego jest tak łatwy w przyjęciu, ponieważ Bóg jest hojny, ofiarny i chce go dawać. Drugim wyrazem jest jedność. I znowu, ja jedności chcę. Zależy mi na tej jedności. Co to oznacza dalej? Że walczę o nią, że się staram o to, żeby jedność stała się moim udziałem. Że jedność jest czymś na tyle cennym, że z niej nie rezygnuję. I Paweł mówi, zachowujcie tę jedność, bo przecież jakąś otrzymujemy. Jakiś poziom tej jedności już jest. Zachowuj to. Nie lekceważ. Nie mów, że to jest mała jedność. Jakaś jest. Oczywiście chcemy, żeby była większa. W rodzinie, we wspólnocie, w parafii, ale zachowuj to, co jest, bo to już jest jakiś dar i jakaś wartość. I w końcu ostatni element to, że to jest jedność w duchu, wewnątrz trzeciej Bożej osoby. To jest myślenie świętego Pawła, my chcemy być zanurzeni w tym duchu. My chcemy wspólnie chodzić w nim, jak w takim wielkim, cudownym, duchowym pomieszczeniu. Otoczeni duchem. Tak sobie Paweł to wyobraża i tak my mamy też myśleć, że to oznacza, że my wchodzimy w trzecią Bożą osobę i jesteśmy wewnątrz otoczeni, ponieważ ona jest dużo większa i nas otacza. To, że to jest jedność w duchu, oznacza wspólną modlitwę. Nie ma wątpliwości też, że wspólna modlitwa tępi w nas egoizm, zwalcza indywidualizm. Zatem jeżeli mówimy o darze jedności w duchu, oznacza konieczność wspólnej modlitwy. I jeszcze małe dopowiedzenie. To w duchu oznacza, że ja się duchowo łączę z tymi osobami. Że ja chcę, zabiegam i ja wiem, że to jest moje pragnienie tej jedności, o którą modlimy się, którą Bóg zaplanował i która ma być moim udziałem. To jest mój duch, który zmierza do drugiego, do bliźniego, do znajomych, do przyjaciół, do sióstr i braci ze wspólnoty, do krewnych. Ja duchowo mam mieć z nimi łączność. Zadanie dla ciebie na dziś.
Z bliską osobą pomódl się o jedność. Niech Ci w tym błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.